Ta medialnie poprawna muzyka przedstawia dwóch starszych panów, którzy swoimi młotkami uderzają w nazwę firmy. Wybierając ilość graczy, przedstawi nam gameplay tej jakże kolorowej gry ze świnkami oraz z wakacjami.
Władek.
Nasz bohater, posiadając młot, będzie jebał w głowę małe grzyby. Mały grzyb zmniejsza swoją objętość, po czym staje się bronią zamieniającą się w owoce. To całkiem sensowne w 8-bitowych grach. Ważna jest wyobraźnia, a nie to, co się widzi. Aczkolwiek, patrząc na to, można tylko stracić czapkę, jak ten bohater. Słodkie małe grzyby zamieniają się w duże, brzydkie grzyby, które zamieniając się jak zwykle w broń, dają nam owoce. Nasz bohater zniknął i w czarno-białych klimatach lat 20. zmieniliśmy naszą niesamowitą bazę. Teraz strzelają do nas ogniste grzyby. Spotykane są czasem w lasach polskich, szczególnie jak zje się inne grzyby. Jak widzimy, nasz bohater musiał zjeść dużo grzybów.